Jeszcze raz bardzo serdecznie Państwa witam. Tak jak tutaj Pani Prezes wspomniała wcześniej, no, myślę, że ciekawe wykłady przed nami, nie tylko oczywiście naukowcy, ale przede wszystkim przedsiębiorcy, bo, no bo po to Państwo też przyjechaliście, że nauka przy okazji powie o różnych nowinkach, innowacjach, które, które są wprowadzane na różnych uniwersytetach. Ja powiem Państwu, jak wygląda sprawa, jakie są trendy odnośnie mleczarstwa, serowarstwa, trendy na świecie żywnościowe, ale skupimy się tutaj na kwestiach oczywiście mleczarskich.
To jest trzydziestolecie, tak? A myśmy niedawno prezentowali dwudziestopięciolecie. Ten czas tak, tak goni do przodu, że no, no pięć lat minęło, a nam się wydawało, że jakieś dwa, dwa, trzy lata, tak, minęły.
Jestem sędzią z Biura Rekordów i będę miał dzisiaj przyjemność obserwować dzisiejszą próbę ustanowienia rekordu Polski na największą degustację serów. By rekord w dniu dzisiejszym został ustanowiony, potrzebujemy co najmniej stu osób, które dzisiaj jednocześnie będą jadły e, porcję sera. Będą to trzy porcje sera, także każda osoba musi zjeść e, wszystkie kawałki. Macie Państwo na to trzy minuty czasu. Mamy rekord sto dwadzieścia osiem osób. Mamy rekord Polski od dzisiaj.
Kłaniam się nisko i rozpoczynamy to, na co myślę większość osób długo czekało, czyli galę Polskiego Kongresu Serowarskiego. Już za kilka chwil dowiemy się, kto jest tegorocznym zwycięzcą konkursu Good Cheese, ale także poznamy produkty, które smakują dzieciom. Będzie także okazja do wyróżnień z okazji jubileuszu Polskiego Kongresu Serowarskiego.